Kocioł O P O P H cztery Eco D Max, no to jest nasz Mercedes, komora załadowcza o głębokości pięćdziesiąt trzy centymetry, a więc możemy włożyć takie kłody, które mają pięćdziesiąt centymetrów. Przy mocy dwudziestu pięciu kilowatów możemy, e, komora ma sto trzydzieści litrów, ponad sto trzydzieści litrów, a więc możemy naprawdę nałożyć tam, e, kawał, e, objętości, dużą objętość, e, biomasy, drewna. Ten kocioł, e, ze sterownikiem, e, T H zarządza trzema pompami, zarządza zaworem za buforem, e, e, zaworem mieszającym. W cenie tego, w cenie tego kotła mamy sterownik, który zarządza nam ładowaniem ciepłej wody, zarządza, e, zaworem za buforem i oczywiście pompą kotłową. Mamy tutaj wentylator wyciągowy i niezależnie czy mamy moc dwadzieścia pięć kilowatów czy sześćdziesiąt kilowatów, przyłącze do komina to jest sto trzydzieści. Tu widać tą elektronikę, która, którą podłączamy i do tego kotła możemy także dołączyć palnik na pelet i zrobić z niego kocioł Max Kombi, czyli systemowy kocioł, e, Eco D Max. Możemy dołożyć palnik peletowy i będzie kotłem dwupaliwowym. Po więcej informacji zapraszamy na stronę nowato kropka p l. Zapraszamy klientów, jak i instalatorów.